Dzień dobry, witajcie w drugim odcinku na tym kanale, który dopiero raczkuje, ale miejmy nadzieję, dojdziemy do momentu, w którym odcinki będą pojawiały się regularnie. Dziś plan jest taki, że rozpakujemy busa z Francji, a właściwie komodę pełną bibelotów, bo mebelki zaraz Wam pokażę. Za mną jest część moich zbiorów. Znajdujemy się obecnie w moim magazynie, czyli kontenerze morskim, wypchanym, co już jest prawdą, nie po brzegi, bo no, jakby nie było, handel się kręci. Ja nazywam się Ania i wraz z moją drogą połową, czyli Gabrielem, zajmujemy się handlem starociami, a od 6 lat mieszkamy we Francji, co jest opowiastką na inny odcinek. Odcinek pierwszy był takim vlogiem bardziej dla nas, takim przełamaniem się do gadania przed kamerą i do próby wybadania, co nam leży, co nam nie leży. Dziś znajdujemy się w Polsce. Jesteśmy w Polsce jeszcze 2 miesiące i przez ten czas będziemy jeździć na giełdę staroci. Mam nadzieję, że pojawi się z tego vlog w końcu. Być może na pewno.
Wystarczyło nam parę lat, żeby Francja stała się naszym drugim domem, który tak ciężko jest nam opuścić. Cyklicznie mówimy, że to już ostatni raz, ostatni wyjazd i cyklicznie nie jest to prawdą, bo ciągle zostajemy. Nawet jeżeli już na dobre wrócimy do Polski, to myślę, że Francję często będziemy odwiedzać, chociażby po antyki właśnie, po szperanie w starociach, bo giełdy staroci we Francji to jest po prostu inny wymiar poszukiwań skarbów. Choć sama trasa do najprzyjemniejszych nie należy, bo jest to 2000 km przez mgłę, deszcz, korki.
Jestem w raju. Bus pusty.
Finalnie zdecydowanie jest to zawsze podróż satysfakcjonująca, pełna nowych rzeczy. Nigdy tak naprawdę nie wiemy, z czym wrócimy, co nas do siebie przyciągnie i cóż, zawsze też mamy jakieś przygody typu kapeć na powrocie.
Tutaj mamy gablotkę, która w sumie <laughs> dzierży różne fajne fanty. To jest właśnie ostatni nabytek z ostatniego rzutu staroci, bo byliśmy 2 tygodnie temu we Francji. Jak to jedną ręką, o, pudełeczko, oj, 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 które jest porcelanowe i jest to znana francuska fabryka. Tutaj mamy coś z innej bajki, ale uszczerbione niestety, ale ładne. Jak sobie radzicie z czymś pięknym, ale uszczerbionym? Ja po prostu stawiam to pod odpowiednim kątem w domu, żeby tego nie było widać. To jest prawdopodobnie cukiernica, albo na przykład puzdereczko na mąkę, albo coś w tym rodzaju. Tutaj mamy solniczkę.
Którą ciągle zapominam wyczyścić, żeby się aż świeciła. Ona jest piękna. No tutaj moja kolekcja solniczek i pieprzniczek. Bardzo lubię. Tutaj też takie małe puzdereczko, to jest chyba szkło weneckie, tak. Bardzo fajne. Dzbanuszek. Tutaj mamy coś takiego bardziej rustykalnego. I wydaje mi się, że to jest... Czy to jest Francja, czy to jest Portugalia? Nie wiem. Ciężko powiedzieć. Ale takie ludowe. Tutaj mamy album. To może na inny czas zajmiemy się starymi księgami. To jest, ale pokażę Wam. To jest album, który dokumentuje ilustracyjnie i jest też pełno wycinków pierwszą wojnę światową. Okres między 1914 a 1920, wydaje mi się, 19. No, wydany w 1927. No tutaj obok skrajnie co innego. Tutaj mamy piękny słoik na makaron spaghetti, tutaj jakieś obrazki. Tutaj widzicie mnie jeszcze nie poukładaną po ostatnich wojażach. Tu mam rzeczy do wystawienia. <laughs> Łoś z Kanady, to jest na zdjęcia. Tutaj jest portugalska solniczka, buty z koziego futra. To wam pokażę, bo tak się prezentują. No ja wiem, <laughs> że one nie są dla każdego, w sensie każdej, to jest dla osób z bardzo charakterystycznym stylem. Myślę, że zahaczającym bardziej o maksymalizm niż minimalizm, ale no, jest to też fajna sprawa, bo zapewnia Ci komfort cieplny na 100% i w oryginalnym pudełeczku. Tutaj mamy bardzo ciekawą lampę ze skórzanym abażurem. Tu w ogóle jest kolekcja lamp. Zegar, który chyba jest już sprzedany, o ile się dobrze orientuję. Abażur samotny. Tutaj mamy różne lampy. Tutaj mamy naftową lampę, do której gdzieś jest też abażur. Mamy wielki abażur. No, to jest mebel, który kiedyś już miałam i bardzo szybko się sprzedał. Miałam go kiedyś w komplecie z krzesłami i z stołem. A dziś jest samotny. Aczkolwiek jest przepiękny i kosztuje 3500 zł. Dajcie spokój. Ponad 2 metry szerokości, tak? Nie wiem, jak go nagrać, żeby... Teraz 0,5. O, nie ta kamera. No, jest czadowy. Sorry za to, że się wbił mi statyw w ekran. To jest flashem. Pokażę Wam przebitki, to jest bardzo długi mebel. Tutaj mamy prawdziwego <laughs> antyka z prawdziwego zdarzenia, ale on jest do totalnej renowacji. Chyba że mamy tutaj jakiegoś fanatyka, który zajmuje się renowacją mebli i chce się tego podjąć, to dajcie znać. Tutaj mamy piękną ławę, której nie widać, ale tu jest bardzo stary stół. Zobaczcie na ten system. Jest tak fajny. Tam jest barek, który wam... Tu jestem ja i przedpokój. Tutaj mamy pianino numer 1.
Oj, oj, oj. I pianino numer 2. No zgadnijcie, które jest starsze. No i cóż. Się troszeczkę tutaj trzeba przeorganizować. Tu mamy różne fajne obrazy. Z drzewo genealogiczne tutaj gdzieś majaczy, pokażę wam. Tapetynów. Dwie stówki. Chwila uwagi dla tego ładnego mebla. Zobaczcie na kluczyki. Otwieramy te wrota. Oj, no i dobra. Tutaj mamy sekcję modę. Wow. Już coś widzę, z czym będzie mi się ciężko rozstać. To jest taki pasek, który można sobie zawiesić dowolnie. O jacie, ale czadowy. Piękny jest. Mamy skórzane, zielone, beżowe jakieś, tutaj jakiś zwykły łańcuch. Tutaj mamy welur jakiś. Tutaj też czarny, bardzo fajny, klasyczny. I takie o. Tutaj jakaś fajna biała skórka. No, genuine leather. Fabryka, o to jest Dupont Paris. To jest taka starsza marka, która jakoś mało ma takiego prestiżu, choć znaczy ma dużo prestiżu, tylko nie jest tak bardzo medialna. Wydaje mi się. Mamy też taką torebeczkę. Też skórzana. No myślę, że na 100%. To jest jakaś metka. Made in France. Zawsze spoko. Nie no, skóra, skóra. Taka mięciutka. A tutaj coś takiego.
Śmiesznego, bo tu w środku jest skóra, na zewnątrz nie. Też ciekawe. Tutaj będziemy mieć materiał do robienia zdjęć na tym. Idziemy dalej. Jeszcze jedna torebka. Lepi się. Mogłam wziąć rękawiczki. To się wyczyści, ale jakaś fajna, malutka. Fajna, fajna. Kompletnie nie w moim stylu, ale fajna. No i dobra. Płyty winylowe muszę jakoś sobie przesegregować i później pokażę Wam całość po prostu. No, to jest... O! Fajne nakładki na nie kurzenie się. Mamy Mendelssohna. Tam, tam, taram, tam, tam, taram. Mamy też zestaw kapeluszy. W fajnym pudle. O, tylko trzeba je. Dobra. Fajne. Pełenka, czapa z Wielkiej Brytanii. Z Francji, ale z Wielkiej Brytanii. O! Tutaj kapelusz na ryby. Klasyka gatunku. Fajne, bo nie papierowe. Uuu, to jest bardzo fajne. To jest zamsz. Po dotyku stwierdzam. Milano, czyli mamy włoski. Niby tak, a jednak nie. Nazwa mylna. Metka Milano Italia, made in France. Fajny. To co mamy ciekawego? Jakąś torebkę. O, taką pakowną. I jakąś zapomnianą kliszę. Z jakiegoś marszu. Nie wiem, czy to będzie widać. Ja mam taki nieśmiały apel do świata, żeby mężczyźni powrócili do noszenia tego typu czap na jesień. To jest takie stylowe. Takie lata 30., 20. Uważam, że nie dość, że to zapewnia komfort cieplny i chroni ich bardzo wartościowe mózgi, to jeszcze wygląda bardzo fajnie. A ten wełniany, sztywny jest super.
Winyle są podzielone na klasykę francuskiej muzyki, czyli coś, co będziemy odkrywali. Mamy tutaj też trochę kolęd. Klasykę, czyli mamy Czajkowskiego, mamy zobacz, Czajkowskiego, mamy tutaj <laughs> Czajkowskiego, nie, Beethovena mamy, na pewno będzie Vivaldi tam, pod spodem znowu francuska muzyka. No i tutaj mamy amerykańskie hity, zaraz to będziemy przyglądać. Tutaj mamy mniej znane jakieś trochę angielskich hitów i też francuski będziemy odkrywali. Jakieś CD się trafiło. Tutaj mamy, uwaga, niekompletny zestaw, acz fajny. Oj, gdzie to teraz umieścić te wszystkie płyty? A tu mamy fajne rzeczy. To jest coś naprawdę dla bogatych ludzi, z czym ja się nawet nie spotkałam, pracując dla takich. Zaraz wam pokażę. Oj. Dobra, kto nie zna francuskiego, to jeszcze ma szansę zgadnąć. To są właściwie, aj, nie mogę jedną ręką, szczypce do cukru. Tutaj, o, no. Wygląda troszeczkę upiornie. A tutaj mamy, tu mamy zawieszki jakieś. Chyba popielniczkę z liścikiem. No i do ślimaków ze stali nierdzewnych. Ze stali nierdzewnej przyrząd do chwytania ślimaków. Wiadomo, ślimaki są ok, ale nie warte cierpienia zwierzątek tych. Pośród stosów winyli mamy to, czyli kilka płyt Beatlesów. No ale zobaczcie na te okładki. Uj, tu niebezpieczna sytuacja nastąpiła. Sorki, światło. Dobra, czekajcie. Mamy numero uno. Mamy singielek Johna Lennona. Jeszcze jeden. I coś słynnego, czyli Abbey Road. Jestem z tego szczęśliwa i będę dzisiaj tego słuchała. Nie jestem największą fanką Beatlesów, ale doceniam i rozumiem wielki boom w latach 60. na nich. Prywatnie to bardziej mnie cieszy nowe nabytki w postaci winyli Edith Piaf.
Mam też Raya Charlesa. Johnny Hallyday to jest taki chyba jeden z najbardziej francuskich znanych w Polsce artystów. Tutaj mamy Tainted Love, Soft Cell. Zobaczcie tą super okładkę. Ojojoj. Będziemy tutaj buszowali. Robert Palmer. David Bowie. I fajne, fajne rzeczy, fajne rzeczy. O, czekajcie jeszcze. Stevie Wonder. Także jest co fajnego oglądać. Jest też drugi. Może to taka, nie no, szafeczka nie ma półek. Stoliczek. Samo pudełko mi się podoba. W środku mamy mnóstwo zestawów kart. No ja nie będę sprawdzać, czy kompletny. Ale ciekawe, czy to będzie zagubione, bo tutaj mamy z rysunkami Pablo Picasso. I choć wiem, że sam malarz nie jest chlubną postacią, jak się wczyta bardzo człowiek w jego historię, to jednak nie da się mu odjąć, że jego prace są ciekawe. Ui! Tutaj mamy 54 karty. Tak? Z dolarami. Fajne. Bardzo fajne. To wydaje się kompletne. Ale będziemy sprawdzać, nie? Zanim się je powystawia. Niestety. A jeszcze może i się pogra w jakiegoś tysiąca. Nie nakłaniam do hazardu. O, te są bardzo fajne. To do pokera. Wyglądają na jakieś naprawdę takie vintage'owe, stare, ale fajne. Bardzo fajne. Śliczne. Ile tego mamy? Zaraz zobaczymy. Sobie wezmę ten taboret.
Tutaj mamy historię francuskiego oporu. No jest to ciekawostka. Mamy dużo zdjęć, raczej przedruków. Do tego się zabierzemy jak chyba innym razem, bo marzną mi ręce i nie mam czucia i boję się, że coś urwę niechcący. To jest fajne, bo wygląda, jakby tam coś było ukryte. Ale chyba nie. Na dziś to tyle. Zostaw po sobie jakiś ślad w postaci komentarza lub łapki w górę. Nie każ mi łapką w dół, bo to jest dopiero początek. I daj znać, co Tobie podoba się w starociach. Daj znać, na co zwrócić uwagę. Co byś chciał obejrzeć.